Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wojny na piłki, tym razem w końcu moim przeciwnikiem jest Koza, także siemanko.
Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport.
Tak mówię w końcu, bo naprawdę troszkę nam zeszło, żeby się zgadać. No i słuchajcie, niestety nie ma już tych piłek specjalnych agentów, które były zawsze, więc musimy sobie wejść w top agentów i tu mamy troszkę takie słabsze piłki, ale też postaramy się coś ciekawego może w nich trafić.
No szanse nie są najwyższe.
No 15% na czarną, także to jest ostatnia wojna na piłki pewnie w tym PESie, ale myślę, że w takim razie za jakiś czas możemy z Kozą zrobić taką wojnę w PESie 17, także dajcie znać oczywiście, jeśli Koza będziesz chętny.
Będę chętny, powiedz mi tylko jedną rzecz.
No.
Otwieramy od jakiej pozycji, bo oni są tutaj podzieleni pozycjami.
A wiesz co? A może zróbmy tak, że wybierasz kogo chcesz, co? Co ty na to?
Dobra.
To może być ciekawe w sumie.
To ja idę w atak.
Ale patrz, defensive masz tylko jednego, tak? O ile się nie mylę.
Jest bramkarz, jest defensive, potem jest...
Ale nie, masz tam position defense, nie? I masz one more. Tak?
A, rozumiem, no tak, tak.
Czyli jest tylko jedna piłka. To może zacznijmy od tej, ona nam zniknie wtedy i będą tylko trzy do wyboru.
No dobra.
Okej, dobra, tak będziesz gotów, to dawaj znać. Otwieramy 10 piłek, oczywiście kto ma niższy overall, to quickselluje, kto ma wyższy, to zachowuje kartę.
Dobra, to otwieramy, tak?
Okej, ja otwieram tą defensywnego właśnie. Także ogólnie jak trafimy tutaj kogoś czarnego, w sensie, że czarną piłkę, to będzie sukces.
Dobra.
Nie, u mnie jest złota.
U mnie się dopiero kręci. Zobaczymy, co tutaj będzie. No myślałem, że będzie czarna, ale nie. No ty, przestań się kręcić. No, złota.
Kto to jest? Kogo masz?
Czekaj, ma korki Nike.
No mój też miał.
To jest Chambers z Arsenalu, proszę.
Ja mam Hatton 78 overall.
Całkiem dobre trafienie. No to ja mam 75,
1-0 quicksell, czyli dajesz confirm i release.
czyli muszę się go pozbyć. Mam release, szkoda.
Release me.
Teraz w sumie Arsenal też go trochę release, bo został wypożyczony zresztą jak zwykle.
<laughs> Ty, ale patrz, został. Ci defensywni dalej są.
Ta.
Dobra, no okej.
To chodź do ataku, będzie ciekawiej.
Dobra, czyli... A to wybieraj kogo chcesz może.
Dobra, ja idę do ataku.
Ja też idę do ataku.
Ofensywnie.
Dobra. Zapłaćmy w ten sposób. I to jest druga piłka w takim razie.
Czy to kliknięcie X-a rzeczywiście ma znaczenie na to, co my tu trafimy?
Niektórzy wierzą, że tak, niektórzy nie wierzą w to w ogóle, także...
W moim przypadku raczej nie miało.
Ale mam czarną! Ty mam czarną!
A ja mam Kakutę.
Pięknie! I to jest Felipe Anderson z Lazio.
To chyba będzie 2-0. Ile masz overall?
81.
78. Panie Kakuta. No dziękujemy, dziękujemy.
Kakuta.
No miło, miło było pana poznać, no.
Ogólnie tu jest... Fajna jest taka rzecz w PESie, że jak trafisz jakiegoś zawodnika, dobra, otwieram kolejnego, to ci wytłumaczę po drodze. Jak trafisz jakiegoś zawodnika i dasz go do klubu, to później już drugi raz go nie trafisz, nie?
O, to jest rzeczywiście fajne, no bo te duplikaty się znacznie ograniczają.
Tak, i no właśnie dlatego Bateson na przykład trafił wszystkich zawodników w tym poprzednim PESie.
Dobra, ja kliknąłem z myślą, że może teraz trafię.
Aaaa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Będzie czarna, zobaczysz, będzie czarna. No, no. Jest czarna, jest czarna. Naprawdę jest czarna, udało się.
No nie, ja mam złotą. Mam Koko.
Kto to jest?
<laughs>
Kopię piłkę, czekaj, kopię piłkę. Czy to jest Boateng?
Ty, to dobry będzie.
Czy to jest Boateng? Albo Yaya Toure. Albo Boateng, albo Yaya Toure.
Na wślizgu to by był Boateng.
Yaya Toure.
Ile on ma?
90 overall.
Ile?
<laughs> W sumie nie wiem, jak mogłem dostać Boatenga, bo przecież sam kliknąłem, że biorę pomocników. No ale Yaya Toure.
90 overall. Co ty mówisz?
No, nie żartuję, no.
To mój Koko został zgwałcony w Koko, tak bezczelnie.
Ja go dodaję do członków klubu.
<laughs> 76.
No i możemy lecieć dalej. Czyli ile jest? 2-1.
Tak, jest 2 do 1.
To co, czwarta piłka teraz.
Ale teraz porobiłeś. Tak, czwarta przed nami. To może ja taktycznie też wezmę jakiegoś pomocnika?
Ja poszedłem teraz znowu w atak. W sumie nie wiem, jak się rozkładają overalle w PESie, gdzie jest szansa trafić kogoś wysokiego, bo...
Mówisz, że w ten sposób. Ajajajajaj. Zaraz ci powiem, bo chyba można to sprawdzić. Ja mam złotą niestety.
O Boże, ja mam gościa ze złotej paczki w srebrnych butach i to jest Bruno Enrique.
Ja mam Judsona. 76.
75. Fuck.
Jest! 3 do 1, pięknie.
No tak, ale ja miałem 90, więc ja już się czuję zwycięzcą.
Dodaj do klubu. Ej, czekaj, czy ja tego Koko sklikcelowałem? Jeszcze muszę sprawdzić na szybko. Żeby nie było, że oszukuję.
To powiedz, jak mam otwierać kolejną.
Dobra, ja już sobie tutaj sprawdzę. Od razu zobaczycie, kogo ciekawego mam w klubie. Tylko niech sobie to... A muszę sobie to posortować. Badzio 93 na przykład. Nie, mojego Koko tu nie ma. Dobra, jest dobrze. To możesz w takim razie...
Dobra, ja czekam.
Która to była w ogóle? To była piąta już, tak? Nie, 3-1, to czwarta.
Tak, to była czwarta, teraz będzie piąta.
Tak. Okej, tylko kogo wybrać? W ogóle... A nie, nie da się tu sprawdzić. A, w tych drugich się dało właśnie sprawdzić, ale ja teraz wezmę sobie środkowego obrońcę jakiegoś, czuję takiego dobrego. To będzie to.
Mhm. Ja idę znowu w pomoc. Raz się udało trafić dobrego pomocnika, to może po raz kolejny.
Ale patrz, pierwszy raz otwierasz w PESie? No i już masz 90.
Tak, pierwszy raz...
I to...
Znaczy pierwszy raz więcej, bo jeszcze trochę na początku otwierałem, jak ściągnąłem sobie grę.
Aha. I to wiesz, w tych słabszych paczkach teoretycznie.
No.
Joãozinho z Portugalii.
A u mnie jest to, czekaj, buty Nike, przyjmuję na klatę i jest to Ake, czyli Eik. Tylko czemu on ma takie włosy dziwne?
Ile ma?
Dobra, 75.
Tak jest, 79, Joãozinho, pięknie.
Gdzie tu jest sprawiedliwość?
Haha, czyli jest 4 do 1.
No zaraz, zaraz się odkuję, zaraz się odkuję. Poczekaj, weźmy.
Ja spróbuję bramkarza tym razem, może się uda.
To samo chciałem powiedzieć, że całkowicie zmienię tutaj pozycję. Dobra, goalkeeper, to co Neuer.
Manuel Neumayer i będę ucieszony.
Albo chociaż Dawid De Gea, no nie, w złotej na pewno De Gea nie będzie.
Nie, też mam złotą.
Buty chyba no name'y. Przyjmuję na klatkę i jest to...
Martin Silva u mnie.
Ile masz?
76.
Yeah! 77! To Selli. Szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, kto to jest. Prawdopodobnie jest to kwestia tego, że nie znam się na piłce, jest to jeden z czołowych golkiperów. Jak można go nie znać?
Na pewno, świetnie zapowiadający się.
Tak, jak można go nie znać? Dobra, dodaję go do członków klubu.
Czyli jest 4-2, tak?
Tak jest, 4-2. Jeszcze mam szansę się odkuć w sumie.
W ogóle Koza, tak jak mówiliśmy o tych legendach wtedy i pamiętasz o tym Hernandezie, jak mówiliśmy, że to może być bestia?
Kurde, ta karta, już się nie mogę doczekać.
<laughs> Ja się patrzę później, a tu taki dzik.
92 overall, niezłe strzały, 4 gwiazdki sztuczek, genialny. Dobra, jestem gotowy.
Ty, ile overall? Ty, 92. Tempa.
92 tempa, 92 tempa.
<laughs> Ja już otworzyłem, mam napastnika, ale...
A propos overalla tego Hernandeza, to jest wyjątkowo wysoki. Wszyscy myśleli, że to będzie 8-6, a tutaj 8-7.
Ja mam Nunes.
Czekaj, będzie... O Jezus, obok czarnej, ale ma buty Adidasa, ma Irokez i to jest Marek Hamšík? Nie, to jest Tider.
Ile ma?
Fryzurę miał podobną. 77.
78 Nunes. 5-2. Klub Olimpia. Znam, oglądam. Fajnie, fajnie gra chłopak. <laughs>
Nie no, paranoja. Myślałem, że to Marek Hamšík, tylko że nie mają licencji na jego twarz, bo miał identyczną fryzurę. Dobra, jestem gotowy na kolejną paczkę, a tu w niej będzie...
Biorę pomocnika, tak taktycznie teraz.
A ja idę znowu w atak, ja idę znowu w atak. I znowu obok czarnej złota piłka.
Ja czekam, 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 czekam. Nie, no obok czarnej złota.
I kogo masz?
Nie wiem, korki Nike na razie. Chantom. Z Bordeaux.
Ile overall? Ile overall?
75.
No to quickselluj. Ja mam Carillo 78 overall i to będzie bestia w przyszłej Fifie.
Uuu.
Naprawdę, bo wyszła już jego karta.
5 gwiazdek.
5 gwiazdek, 4 słabszej nogi, ale też statystyki mega. No tylko, że jest problem go połączyć, bo...
Czekaj, jest 5-3, tak? Czyli 8 paczek za nami, 2 do końca. Biorę napastnika teraz.
A ja pomocnika. Już się raz sprawdzili ci pomocnicy. Więc może po raz kolejny. Nie musi być Yaya Toure. Nie musi być Yaya Toure, ale żeby też był ktoś niezły. Może być Andres Iniesta na przykład.
Nie! Ej, popatrz jak chamsko, znowu obok czarnej. O rany.
No nie, to ja nie obok czarnej, obok złotych i będzie to...
Verdiego trafiłem. Tego Włocha.
Ile ma overall?
75, bestia.
No to mamy remis.
No to teraz trzeba załatwić sprawę po męsku. Kamień, papier, nożyce. <laughs> Dawaj na 3, 4.
Dobra.
3, 4. Nożyce.
Papier.
No to dziękuję. Confirm do klubu.
Wszyscy zawsze dają kamień. Poszedłem tą taktyką. Ja zawsze też daję kamień, ale stwierdziłem, że też dasz kamień. Daj kamienia.
Ja nawet nie myślałem. To jest w takim razie 6-3. Okej. To taktycznie.
Ostatnia paczka. Ale ile ty masz jeszcze tych pointsów?
No jeszcze mi zostało właśnie 1500, a tobie?
Właśnie, a ja mam jeszcze 700.
To możemy jeszcze otwierać. Chyba że chcesz zostawić sobie, nie wiem na co, ale...
Nie, lecimy w opór. I tak bym otworzył i tak to już otworzę z tobą.
Nie wiem.
Może jeszcze się odkuję jakoś.
Dobra. Wiesz co, no, oby nie było tak jak u Deva. Trafiłem legendę wtedy Baggio i jeszcze mówiłem wcześniej, że trafię Baggio, nie?
Mhm.
I Dev usunął sobie nagranie.
A, no to takie w stylu Deva trochę.
Także fajnie. Wiesz co, złotą piłkę mam póki co.
Ja też i mam gościa, który jest... O, Ruben Neves z Porto.
Ja mam Merę, 75. Uniwersytet Katolika.
To
<laughs>
<laughs> kamień, papier, nożyce.
Tak samo 75 ma? O, no dobra, dawaj.
Tak jest.
3, 4. Kamień.
Papier.
<laughs> Nie. Posłuchałem cię.
Dwa razy z rzędu, dwa razy z rzędu.
<laughs> Gdzieś mi to w głowie tak zostało.
Dobrze. Add to my club name, members.
Release.
Dobra, mamy to.
Czyli jest 6 do 4 w tym momencie. Okej, dobra.
No i
Otwieram dalej. Napastnika biorę.
to samo, to samo. Wysunięty napastnik mnie teraz uratuje, zobaczysz.
Milika chcesz trafić?
No, chociaż, no, Milika trafić łatwo, gorzej w drugą stronę, nie? <laughs>
<laughs>
Dobra.
Zobaczmy.
No, hamuj, hamuj, czarny.
Traore. O! Z London FC.
Czekaj.
<laughs> Okej.
Czekaj. Ma długi rękaw, tyle wiem o gościu, twarzy nie poznaję. El Ghazi, o!
Ile?
To jest ciekawa karta, 7-7.
Mój też 7-7. No nieźle, dobra, no to znów. 3, 4.
3, 4.
Papier.
Papier.
Nie wierzę. 3, 4.
<laughs> 3, 4.
Kamień.
Papier.
A co masz?
<laughs> Papier.
No nie, i znów przegrałem.
Dobra, czyli nie ratują mnie piłki, ratują mnie moje umiejętności gry w kamień, papier, nożyce.
Ajajajajaj. Z Nexiomem zawsze przegrywam. Jeszcze nigdy nie wygrałem z Nexiomem w kamień, papier, nożyce. Czyli jest 6, 6 do 5.
Nie, u mnie się skończyły, wiesz co, u mnie się teraz skończyły te My Club Pointsy, więc ja otworzę ostatnią za te GP.
Ty weź się uspokój. GP, okej, nie ma problemu.
Więc to będzie nasza ostatnia piłka.
Nie otwieram jeszcze i... Nie, czarnej nie będzie, złota niestety.
I oby to była teraz czarna. Ale powiedziałem, sprawdziło się to, co powiedziałem, że przynajmniej jedna powinna być czarna z tymi procentami.
No tak.
I u ciebie było identycznie, więc nie kłamali przynajmniej. No, a ja trafiam...
Dubois z Nantes. Nie znam.
Hadi? Hadi? <laughs>
Co ty liczysz po rusku, czy co?
Przykro mi. Nie, niestety marokańskie nazwiska z Ligi Francuskiej nie są moją mocną stroną. Mogę wam powiedzieć, że ma na przykład 35 lat, 1,83 m wzrostu, overall 77.
Ile masz overall? 75. Ajajaj, czyli ja muszę dać release i jest 6-6.
<laughs> Czyli zostawimy to bez rozstrzygnięcia.
Jak tak może być? Ja mam jeszcze 750.
Czekaj, zobaczymy. Zobaczę, ile mi zostało. Nie, no ja mam 8600 tych i 200, więc mi nie wystarczy.
To weź squickselluj kogoś i ci wystarczy wtedy na kogoś.
Okej.
To daj znać, jak będziesz gotów, dobra?
Dobra, to Touré quickselluję, nie? Bo to tanio wyjdzie.
<laughs>
Czekaj. Ty, bo ja zbieram teraz achievementy i chyba dostałem 50 tych złotych, więc <laughs> dostałem od nich właśnie za darmo 150 tych złotych, więc możemy otwierać ostatnią paczkę.
O, widzisz. Ty... Wystarczy ci?
No tak, no dostałem od nich za darmo 150 przed chwilą.
No tak, no oni codziennie coś dają praktycznie.
To kto będzie decydował? Napastnik, pomocnik,
No tak się właśnie zastanawiam, kogo wybrać. Okej.
obrońca?
Idę w pomocnika.
Ja tak samo. To jest pole, na którym dostałem Yaję Touré, więc może
Tu mogą być jaja.
coś. Odłożyłem już pada, zapomniałem, że tu trzeba jeszcze kliknąć. Dobra, zobaczmy, co tu będzie.
Proszę, byle na czarnych. Byle... Nie, czarne przeleciały.
U mnie identycznie.
No nie, złota.
Buty... Chyba... A nie, nie wiem, co to było. Kto to jest? Twarzy nie kojarzę. James.
Diallo.
Znaczy James, bo to jest w sumie Anglik.
Z Guingamp.
U mnie z East Midlands.
<laughs> Ile masz overall?
Cokolwiek by to było. 75.
76. <laughs> Pięknie. Add to my club members i chyba nawet jeszcze wystarczy mi na jakieś... Tak, o dwie te. Otworzę sobie na szybko jeszcze dwie piłki.
No, w tym czasie ja Jamesa z naszego klubu wyrzucam. Powiem tak, jestem ogólnie zadowolony, bo tego Yaję Touré to sobie przetestuję jakoś, bo czekając jeszcze na 17 to...
Wiesz co? Poczekaj na 17 i jak będziesz mógł otwierać normalne piłki, a jeszcze lepsze jak są piłki na przykład jednej, drugiej Ligi Mistrzów, gdzie wiesz, że słabego nie trafisz, nie?
Mhm.
Albo finału Ligi Mistrzów, kogo my tu mamy? Jakiś Jasiek. Także to jest coś świetnego, naprawdę.
No ale ja ją sobie jeszcze zagram.
Dobra, w takim razie ja się będę z wami żegnał. Koza, dzięki wielkie za odcinek.
No to ja też, tak przy okazji.
Widzimy się w rewanżu pewnie w 17, mam nadzieję.
Również dziękuję.
Paredesa trafiłem z Colo Colo. Dobry koleś, zobaczcie sobie naprawdę jego kompilację na YouTubie, świetny, naprawdę polecam. Koza też mówił, że fajnie.
Ja co wieczór przed snem oglądam, bo to jest bardzo obiecujący zawodnik. No a trzeba znać się na futbolu, prawda? <laughs> Tak, tak.
Młody, nie? No, 35 lat.
<laughs> No ale trzyma poziom cały czas.
<laughs> Do następnego. O, właśnie popłakałem. Dobra, widzimy się następnym razem. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Kanał oczywiście Kozy macie w opisie. Zachęcam do subskrybowania. Do następnego. Na razie i piona.
Piona.